Witamy na naszym kanale poświęconym duchowości i modlitwie. Dzisiaj przyjrzymy się Psalmowi szesnastemu, psalmowi zaufania i bezpieczeństwa w obecności Boga. Zagłębmy się w inspirujące słowa tego psalmu i zastanówmy się nad jego głębokim znaczeniem dla naszego życia. Psalm szesnasty przypisuje się Dawidowi i jest uważany za miktam, co może wskazywać na psalm o szczególnej wartości lub rodzaj hymnu ochrony. Psalm ten odzwierciedla całkowite zaufanie Dawida do Boga jako źródła bezpieczeństwa i radości. Wyraża niezachwianą wiarę w Bożą opiekę i stałą obecność Boga, nawet pośród przeciwności losu. Historycznie rzecz biorąc, ten psalm mógł zostać napisany w okresie prześladowań lub trudności w życiu Dawida. Pomimo okoliczności deklaruje całkowitą zależność od Boga i satysfakcję, jaką w nim znajduje. Psalm szesnasty jest mocnym potwierdzeniem obecności Boga jako schronienia i obietnicy życia wiecznego w Jego obecności. Werset jeden. Strzeż mnie, Boże, bo Tobie ufam. Dawid rozpoczyna psalm bezpośrednią prośbą o ochronę, wyrażając swoje całkowite zaufanie Bogu. Uznaje, że jego bezpieczeństwo nie zależy od niego samego, ani od okoliczności, ale od wiernej obecności Boga. Werset ten podkreśla całkowitą zależność Dawida od Boga. Szuka Bożej ochrony nie jako opcji, ale jako swojej jedynej nadziei. Zaufanie Dawida do Boga jest całkowite i niezachwiane. Co więcej, prosząc o zatrzymanie, Dawid zdaje sobie sprawę ze swojej bezbronności. Wie, że bez Bożej opieki narażony jest na niebezpieczeństwo. To uznanie jest aktem pokory i wiary. Werset dwa. Mówiła dusza moja do Pana, Ty jesteś moim Panem, poza Tobą nie mam innego dobra. Dawid twierdzi, że Bóg jest jego Panem i że nie ma innego dobra niż Bóg. Ta deklaracja wyłącznego oddania odzwierciedla głęboką osobistą więź z Bogiem, gdzie jest on postrzegany jako największy skarb Dawida. Werset ten ukazuje serce Dawida jako czciciela. Postrzega Boga nie tylko jako obrońcę, ale jako najwyższe dobro w swoim życiu. Ta wizja zmienia sposób, w jaki postrzega swoje okoliczności i wyzwania. Stwierdzenie „oprócz Ciebie nie mam żadnego dobra” również ukazuje całkowite zadowolenie Dawida z Boga. Nie szuka satysfakcji w rzeczach i okolicznościach materialnych, ale radość i cel znajduje w obecności Boga. Werset trzy. Jeśli chodzi o świętych, którzy są na ziemi, są to znakomici, w których mam całe upodobanie. Dawid wyraża swoje uznanie dla świętych, ludu Bożego na ziemi. Uważa ich za wybitnych i cieszy się w ich towarzystwie. Werset ten podkreśla znaczenie wspólnoty wiary dla Dawida. Wspomniani tutaj święci to ci, którzy podzielają tę samą wiarę i oddanie Bogu.
Dawid cieszy się, że jest wśród nich i ceni ich życie jako przykład pobożności i wierności. Co więcej, werset ten pokazuje, że obecność Boga jest doświadczana i umacniana we wspólnocie wierzących. Dawid znajduje przyjemność i zachętę w społeczności z innymi, którzy również ufają Bogu. Werset cztery. Mnożą się cierpienia tych, którzy wybierają innego Boga. Nie będę oferował im libacji krwi, ani nie wezmę ich imion na swoje usta. Dawid przeciwstawia swoją wierność Bogu niewierności tych, którzy naśladują innych bogów. Stwierdza, że mnożą się cierpienia tych, którzy wybierają innych bogów i deklaruje odrzucenie bałwochwalczych praktyk. Werset ten podkreśla wyłączność oddania Dawida Bogu. Zdaje sobie sprawę, że bałwochwalstwo przynosi cierpienie i zamęt, dlatego postanawia trzymać się z daleka od takich praktyk. Co więcej, Dawid zobowiązuje się nie uczestniczyć w bałwochwalczych rytuałach, ani nawet nie wymieniać imion fałszywych bogów. To zaangażowanie pokazuje twoje całkowite oddanie i determinację, aby żyć zgodnie z przykazaniami Boga. Werset pięć. Pan jest działem mojego dziedzictwa i mojego kielicha. Ty strzeżesz mojego losu. Dawid oświadcza, że Pan jest jego dziedzictwem i jego działem. Postrzega Boga jako swoją najcenniejszą część, swoje utrzymanie oraz źródło swojego bezpieczeństwa i radości. W wersecie tym zastosowano język dziedzictwa, który był bardzo istotny w kulturze izraelskiej. Dziedziczenie oznaczało bezpieczeństwo i ciągłość rodziny. Oświadczając, że Bóg jest jego dziedzictwem, Dawid potwierdza, że jego bezpieczeństwo i przyszłość są w Bogu. Co więcej, wyrażenie „podtrzymaj moje szczęście” wzmacnia zaufanie Dawida do Boga jako tego, który kontroluje i podtrzymuje jego życie. Nie polega na własnych siłach ani na okolicznościach, ale na wierności Boga. Werset sześć. Kresy trafiają do mnie w miejscach rozkosznych, tak mam piękne dziedzictwo. Dawid wyraża wdzięczność za dobre dziedzictwo, które otrzymał. Postrzega swoje życie i okoliczności jako błogosławieństwo od Boga i uznaje, że to dziedzictwo jest piękne i zachwycające. Werset ten odzwierciedla wdzięczność i zadowolenie serca. Dawid nie postrzega swojej sytuacji jako wypadku, ale jako dar od Boga. Rozpoznaje dobroć Boga w swoim życiu. Co więcej, wyrażenie linie spadają na mnie w uroczych miejscach sugeruje życie w błogosławieństwach i dobrobycie. Dawid jest świadomy Bożej dobroci i ciągłego zaopatrzenia. Werset siedem. Błogosławię Pana, który mi doradza, nawet moje serce uczy mnie w nocy. Dawid wychwala Pana za to, że jest jego doradcą. Rozpoznaje, że Bóg go prowadzi i poucza nawet w nocy. Werset ten podkreśla ciągłe i obecne przewodnictwo Boga w życiu Dawida. Zaufanie Dawida do rad Bożych pokazuje jego zależność od Bożej mądrości. Wie, że Bóg jest najlepszym doradcą i szuka jego przewodnictwa we wszystkich obszarach swojego życia.
Co więcej, wzmianka o tym, że jego serce nauczało go nocami, sugeruje stałą komunię z Bogiem. Nawet w chwilach odpoczynku Dawid słucha wskazówek Boga i rozmyśla o jego prawdach. Werset osiem. Zawsze stawiam przed sobą Pana, ponieważ jest po mojej prawicy, nie zachwieję się. Dawid stwierdza, że nieustannie stawia przed sobą Pana. Trzyma Boga jako swoją stałą obecność i wsparcie, wiedząc, że mając Boga u swego boku, nie zachwieje się. Werset ten ukazuje praktykę Dawida polegającą na skupianiu uwagi na Bogu w swoim życiu. Nie błądzi i nie rozprasza się, lecz stara się być stale świadomym obecności Boga. Co więcej, stwierdzenie nie zachwieje się pokazuje, że Dawid miał pewność co do stabilności, którą zapewnia Bóg. Wie, że mając Boga u swego boku, może bez wahania stawić czoła każdemu wyzwaniu. Werset dziewiąty. Niech się więc raduje moje serce i rozraduje się moja chwała, i moje ciało będzie bezpiecznie odpoczywać. Dawid wyraża radość i bezpieczeństwo, jakie odczuwa dzięki obecności Boga. Raduje się jego serce, raduje się jego chwała, a nawet jego ciało odpoczywa bezpiecznie. Werset ten podkreśla wszechobecny wpływ Bożej obecności na życie Dawida. Wasza radość i bezpieczeństwo są nie tylko duchowe, ale także fizyczne. Pełnego pokoju doświadcza dzięki zaufaniu Bogu. Wzmianka o tym, że jego ciało będzie bezpiecznie spoczywać, wskazuje, że Dawid ufa Bogu w kwestii jego fizycznej ochrony. Wie, że Bóg troszczy się o wszystkie dziedziny jego życia, przynosząc bezpieczeństwo i pokój. Psalm szesnasty jest pełną mocy deklaracją ufności w obecność Boga. Dawid wyraża swoją całkowitą zależność i zadowolenie od Boga, uznając Go za swoje dziedzictwo, radę i bezpieczeństwo. Psalm ten przypomina nam o znaczeniu ciągłego poszukiwania Bożej obecności i ufania Mu w każdych okolicznościach. Odmówmy naszą ostatnią modlitwę. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoją stałą obecność w naszym życiu. Podobnie jak Dawid, chcemy Ci całkowicie zaufać i w Tobie znaleźć nasze dziedzictwo, naszą radę i nasze bezpieczeństwo. Pomóż nam patrzeć na Ciebie i szukać Twojego przewodnictwa we wszystkich obszarach naszego życia, obyśmy doświadczyli radości i pokoju, jakie płyną z przebywania w Twojej obecności. Strzeż nas i chroń nas, Panie, i niech nasza ufność w Tobie nigdy nie zostanie zachwiana. W imieniu Jezusa modlimy się. Amen.